Mam obawy co do tego, jak głosować w przypadku tej ustawy. Instytut Wolności był powołany po to, żeby faktycznie wspierać organizacje pozarządowe dbające o wolność, szerzące prawa, które u Polaków zawsze były głęboko zapisane też w sercu. Wczorajsze tłumaczenia na komisji pani minister skłaniały się do tego, że świat się zmienia, a tak naprawdę skończyło się finansowanie z administracji Joe Bidena pewnie dla niektórych organizacji i trzeba rzucić siedemdziesiąt milionów, żeby teraz załatać tą dziurę, która zniknęła. To są moje obawy. To są moje obawy, bo to nie jest wcale działanie na rzecz organizacji pozarządowych, które niosą wolność i demokrację, tylko które próbują przeforsować pewien ideologiczny koncept dla Polski, z którym ja się całkowicie nie zgadzam. Oczywiście bardzo się cieszę, że idzie kierunek, żeby organizacje w małych miejscowościach otrzymywały środki. I tutaj akurat co do tej zmiany i co do tego kierunku działania Instytutu jestem za. Natomiast niepokojące były te sygnały na wczorajszej komisji dotyczące możliwo-, możliwego kierunku skierowania tych środków i przyczyn, dla jakich zwiększamy limity wydatków w tym Instytucie Wolności. To są te moje obawy, które nie zostały zniwelowane. Ja za kilka miesięcy wrócę do tego i sprawdzę, kto otrzymał te środki i tutaj z tej mównicy również to przedstawię. Dziękuję bardzo.